Pół skrzynia jest zdemontowana. W pół skrzyni znaleźliśmy taki kawałek metalu. Zabraliśmy się za wzmacniacz momentu. Stwierdziliśmy, że brakuje jednego pina na sprężynkę. Niestety to jest ten, który się urwał i wpadł w tryby. Witam Was ponownie z Tarnowa Podgórnego z firmy Korbanek. Po kilkutygodniowej przerwie jestem znowu na antenie. Niestety miałem mały problem, niedźwiedź mnie zaatakował i złamany palec od nogi, więc przebywałem parę dni w domku, noga do góry, odpoczynek i teraz z nowymi siłami jestem z powrotem, żeby Wam dalej opisać, co się stało i co będziemy robić z naszym Ursusem dalej. A żeby było śmieszne, to do pomocy wziąłem sobie młodego kolegę w tym czasie, Bartka Stopę, nie? No bo moja stopa była nieczynna w tym czasie, więc Bartek pomagał, bardzo dużo pracy zrobił, jest bardzo dobrym mechanikiem i zna się na sprawie Ursusa, sam posiadał Ursusa, więc yy, bardzo dobra pomoc z jego strony.
Za co dziękuję i jeszcze nawet go będziecie widzieli kilka razy w moim tle albo samemu kręcąc przy tym ciągniku. No, witam Was w ponownym odcinku. Dzisiaj y, zaczynamy sprawę lakieru. Do tego zaprosiłem kolegę Zenka z firmy Nowol, który nam pomoże wybrać odpowiednie kolory i odpowiednią, y, o, odpowiednią technikę y, materiałów y, do, do tego ciągnika.
Dzień dobry Państwu.
No, więc bym chciał mu dać teraz głos, żeby powiedział swoje, co ja już mu powiedziałem, co oczekuję i on nam pomoże wybrać odpowiedni materiał.
Do... Więc po, jakby po rozmowie, po, po, po informacji, które otrzymałem, e, cały ten korpus nie będzie e, czyszczony obróbką strumieniowo-ścierną, tylko po prostu e, szlifowany, matowany, więc zdecydowałem, zdecydowaliśmy, że po wyczyszczeniu, po zmatowaniu, e, wcześniejszym doborze koloru odpowiednim, e, zapodkładujemy to jedną warstwą podkładu epoksydowego po to, żeby odizolować całą tą powierzchnię, bo tak naprawdę nie wiemy do końca, czym to było lakierowane. Prawdopodobnie były to systemy jednokomponentowe, alkidy, nie wiem, renowacje, syntetyki. Po odpowiednim podporowaniu systemie mokro w mokro położymy na to lakier, lakier poliuretanowy w półmacie, bo tak będziemy lakierować cały szkielet, całe podwozie.
Tak.
Będziemy robić w lakierze półmatowym, natomiast jeżeli chodzi o korpus, w pełnym połysku.
No.
Jeżeli chodzi o dobór kolorów, to skorzystamy sobie na przykład z spektrofotometru, który nam pokaże e, kolor, który jest e, e, tutaj. Ewentualnie w razie jakichś niedociąg- nie, nie, niedociągnięcia możemy sobie skorzystać z, z chromatycznego color boxu, który jest ułożony e, kolorami i odcieniami, który nam pokaże, e, który kolor na, na, na najbardziej będzie nam tutaj pasował, bo ciężko nam jest, jakby nie mamy do końca informacji, jaki był e, oryginalny tutaj kolor.
Dokładnie. To znaczy praktycznie tutaj widać jest na tej stronie ładnie praktycznie oryginalny kolor. Matheo powiedział, że chce ten sam kolor y, użyć, nie? I żeby to było w oryginalnym kolorze, nie?
Więc używając tego urządzenia przykładamy, wcześniej sobie skalibrowaliśmy, urządzenie szuka nam, jest <clears throat> kolor S H siedem cztery dwa kreska cztery. E, wbijamy ten numer koloru do naszego programu kolorystycznego i pokaże nam całą recepturę. Zrobimy sobie natrys próbny i sprawdzimy, czy ten kolor będzie nam idealnie odwzorował to, co mamy tutaj na, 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 na elemencie. Czejowo, tak jak robimy, to się sprawdza w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, także myślę, że to będzie dobrze.
No, bo Matheo tak chciał, żeby był oryginalny, więc dlatego sprawdzamy ten, ten lakier i takim lakierem półmatowym y, będzie pomalowany korpus, silnik i y, przednia oś.
Mamy następny element do lakierowania. Dlaczego podkład epoksydowy? Taki wybraliśmy system epoksyd plus poliuretan, ponieważ mamy różnego rodzaju podłoża. Mamy starą powłokę lakieru, mamy stal, mamy podłoże aluminiową. Epoksyd doskonale nam <clears throat> raz, że zabezpiecza, odizoluje, dwa, bardzo dobrą będzie miał przyczepność. Do tego mamy stal, do tego mamy koła, to też idealnie ten produkt się nada. Jeżeli chodzi o do, dobór kolorystyki, to co wcześniej pokazywałem, spektrofotometr, tam wybraliśmy sobie kolor, to dokładnie ta sama sytuacja.
Zacznijmy tutaj po, powiedzmy od strony felgi. Praktycznie widać, że ona była już malowana troszeczkę jaśniejszym kolorem, ale tutaj widać pod spodem jest oryginalny yy, kolor i ten kolor byśmy chcieli yy, mieć jako kolor, który będzie tam oryginalnie na, na felgi.
Tu wysz, wyszedł nam jakiś symbol S E sto sześćdziesiąt sześć kreska dwa. Oczywiście my to wbijemy sobie w program kolorystyczny, e, zrobimy tą recepturę w systemie, który chcemy, czyli w systemie poliuretanowym w półmacie. E, zrobimy natrysk próbny, żeby można było sobie zobaczyć. Oczywiście, jeżeli będą jakieś e, niedociągnięcia,
A możesz próbkę może podłożyć, zobaczymy z tą, z tą próbką, czy yy, to jakoś kolorystycznie.
tylko tu jest jakby taki bardziej półmat, a yy,
No i one mają być w półmacie, nie? Nie mają być kolorystycznie w tym, ale no bynajmniej próbkowo kawa z mlekiem.
zawsze...
O!
O, to był ten. Czyli można powiedzieć, że a, też zrobimy sobie jakby a, recepturę, którą mamy tutaj opisaną. Ze spektrofotometru tą e, zrobimy sobie natryski próbne, przyjdziemy, porównamy i zobaczymy, który kolor bardziej nam będzie odpowiadał. To samo z poszyciem zewnętrznym, tak? Jest dokładnie ta sama sytuacja.
Właśnie, obudowa deski rozdzielczej, no, no tu najmniej yy, lakier uległ
Degradacji
degradacji.
S F pięćset trzydzieści dwa. Również możemy sobie użyć jakby samego, samego color boxu chromatycznego, który nam pokaże, który kolor. Natomiast tak jak tutaj wcześniej rozmawialiśmy, prawdopodobnie to, co, jak już mówiłem, lakierowaliśmy R A L dwa tysiące dwa bądź dwadzieścia zero dwa, w zależności od tego, jak to dwadzieścia zero dwa.
No dwadzieścia zero dwa
I to już będzie lakierowane w połysku.
i to w po, polakierujemy w połysku, żeby efekt był odpowiedni. To maska, wszystko co, co, co było w kolorze y, czerwonym, bierzemy to jako
Jako wzór.
wzór.
Wzór oryginalnego koloru. Czyli tak naprawdę spiszemy sobie wszystkie, jeszcze raz zmierzymy dokładnie każdy element spektrofotometrem, dobierzemy sobie dodatkowo jeszcze z, z, z color boxu odpowiedni kolor. E, Boże, przepraszam bardzo. E, pojedziemy do firmy, zrobimy sobie kolory systemu poliuretanowego w połysku i w półmacie, zrobimy natryski próbne, następna wizyta po to, żeby sobie porównać, zobaczyć, jak to będzie pasowało.
Kolega z Nowolu był, zrobiliśmy sprawy y, związane z kolorami, dostaliśmy materiał od y, firmy Nowol. Jak widzicie tutaj z przodu nawet y, podkład jest.
Super z Industriala od Nowola. I teraz musieliśmy zbudować cały korpus razem, żeby móc pomalować farbą, najpierw podkładem, a później farbą cały korpus. Zacznijmy tutaj od tyłu. Z... Naprawiliśmy wałek W O M, który się cały czas kręcił ze względu na to, że o-ring wewnątrz był y, zduszony i ciśnienie szło cały czas na wałek W O M i się kręcił. Y, wszystkie uszczelnienia y, na wałku W O M zostały y, nowe założone. Ten ostatni uszczelniacz tutaj dwuwargowy y, po modyfikacji też jest włożony. Y, praktycznie tarczki zostały sprawdzone, były wszystko, było wszystko w porządku i założyliśmy stare tarczki do wałka. Wałek W O M funkcjonuje teraz. Potem zregenerowaliśmy plecak u góry, podnośnik. Ze względu na to, jak już wiecie, nie funkcjonował odpowiednio. Jechał do góry, ale nie opuszczał na dół. Mieliśmy rysę na suwaku rozdzielacza, która została usunięta przez polerowanie. To było też przyczyną niefunkcjonowania tej części ciągnika. Również, jak wiecie, już zwolnice zostały kompletnie zregenerowane, uszczelniacze wymienione, przyszły nowe tarcze hamulcowe. Z jednej strony docisk został wymieniony, bo był spalony. Tutaj zregenerowaliśmy, zregenerowaliśmy tak samo całe hamulca ręcznego, całą mimikę hamulca ręcznego z jednej i z drugiej strony. Nowe cylinderki pozakładane. Z tyłu widać, bo tamte były wszystkie zardzewiałe i no już nie miały odpowiedniej działalności, tak jak powinno to być, nie? Powierzchnie korpusu i tylniego plecaka nie były równe, więc zastosowaliśmy jeszcze dodatkowo y, silikon, ponieważ Matheo nas bardzo prosił, że on by chciał, żeby nic nie ciekło z tego ciągnika, jak to w innych Ursusach niby ma być. Nie wiem dlaczego, ale wszystko jest silikonem zrobione u góry, na dole. Każde łączenie oprócz uszczelki dodatkowo y, robiliśmy to silikonem, żeby nie było żadnego wycieku. Co sprawdziliśmy, tu jest już olej zalany w tej skrzyni i nie ma żadnego wycieku, jest, stoi od y, paru dni i nie widać nic. No i teraz jesteśmy przy skrzyni biegów. W skrzyni biegów dużo nie, nie robiliśmy. Wyczyściliśmy skrzynię biegów, wymieniliśmy dwa łożyska na, na, na wałku wstecznym. Po, pokrywę zregenerowaliśmy, jest wszystko w porządku, ciśnienie jest, zgadza się.
Z- Zamontowaliśmy filtry, zalaliśmy naszym hydralem, ponieważ Matheo sobie życzył hydral ze względu na to, że y, też ma hydral u siebie w Maseju, że jeżeli będzie podłączał przyczepy, żeby to się wszystko nie mieszało z jakimś innym olejem, więc poprosił nas o zalanie naszym olejem, co też jest dobrym wyborem. Hydral dziesięć W czterdzieści z bardzo dobrym olejem hydraulicznym w ciągnikach. I możecie go u nas kupić pod numerem, widzicie na dole. Skrzynia pośrednia. W skrzyni pośredniej wymieniliśmy trzy pompy hydrauliczne z jednej strony, z drugiej strony i pompę małą z tyłu. Dodatkowo wzmacniacz momentu został praktycznie z dwóch jeden zrobiony, żeby funkcjonował, był zepsuty oprócz tego uszczelnienia na wałku. I teraz najważniejsza część niedźwiedzia, serce, silnik. W silniku został wymieniony układ korbowo-tłokowy, nowe tłoki, nowe tuleje, pierścienie. Głowica została zregenerowana, wtryski i pompa wtryskowa również zregenerowana. Został zmodyfikowany system filtrowania oleju, ponieważ bąk zabiera ciągnikowi ciśnienie, więc zdecydowaliśmy się na ten układ. Silnik został zalany olejem Semiralem dziesięć W czterdzieści. Też z tego powodu, że nie Matheo sobie go zażyczył w tym silniku, bo jest wszystko nowe, silnik został wyczyszczony, więc jest to najlepszy wybór, który można zalecić do tego silnika. Matheo się tutaj zdecydował jeszcze na dwunastowoltowy rozrusznik. Wcześniej był dwudziestoczterowoltowy. Chcę go z powrotem do dwunastowoltowego układu y, zrobić, więc od firmy Expom y, przyszedł nowy rozrusznik. Tak samo firma Expom y, zregenerowała nam alternator, jest już zamontowany. Również nowa pompa wodna doszła, nowe paski. Tutaj sprawdziliśmy kompresor i zostawiliśmy go tak, jak był wcześniej, ze względu na to, że funkcjonował. Przejdziemy teraz do części przedniej. Przednia oś została tak samo zregenerowana, wszystko I to, co Matheo sobie życzył, zamiast serwa Orbitrol. Jak widać, tu jest cały now, now, nowy system. No, chce oryginalnie, ale mówi, to jest jedna rzecz, gdzie oryginalność przeważa yy, rozsądkowi. Jesteśmy tutaj na, na hali, gdzie yy, robimy wszystkie wyprawki, przygotowania lakiernicze. Tutaj teraz przyszedł cały kadłub, gdzie będziemy wszystko przygotowywać do lakieru pierwszego podkładu. Nie? Jak już widzicie, koła są zamontowane, one już są polakierowane podkładem. One będą ściągnięte, ciągnik zostanie postawiony na kołka, na, na, na kołkach i zaczniemy lakierować podkład i później lakier, yy, gdzie otrzymamy pomoc od firmy Novol, którzy nam w całym systemie lakierniczym pomagają. Z tego miejsca przenosimy się do warsztatu, gdzie poprzednio kadłub stał. Tam stoi już yy, polakierowana podkładem kabina i opowiem parę rzeczy na temat kabiny i wszystkich innych przygotowań związanych z kabiną. Jesteśmy w warsztacie. Widzicie, kabina jest podkładem pomalowana, była kompletnie piaskowana i żeby dalej nie następował proces rdzewienia, musiała być podkładem zaraz natychmiastowo podkładem pomalowana. Teraz za, zabieramy się za naprawę kabiny. Jak widzicie, tutaj na progach było profil y, kompletnie zardzewiały. Przyjdzie nowy, tylko trzeba wszystko ładnie wyczyścić. Tutaj tak samo będziemy musieli usunąć te wżery, nie? Usuniemy wżery, tylko możliwe szpachtlem. Zaszpachtlujemy to wszystko i ponownie kabina będzie podkładem pomalowana. I jeżeli to już wszystkie sprawy zostaną usunięte, zostanie polakierowana na siwy, wybrany przez Matheo kolor. W następnym odcinku malowanie kadłuba, przygotowanie kabiny, ogólne prace blacharskie. Więc subskrybujcie, paluszek do góry i do następnego razu.